Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś utknął w długim oczekiwaniu, niosąc w piersi mieszaninę niepokoju i wątpliwości? To uczucie, że twoje marzenia i modlitwy wiszą w powietrzu bez widocznej odpowiedzi. Być może czekasz na coś, co jest dla ciebie całym światem. Pracę, uzdrowienie, pojednanie, a nawet znak, że jesteś na dobrej drodze. A co, jeśli ci powiem, że opóźnienie, z którym się borykasz, nie jest milczeniem Boga, ale pracą w toku? Ojciec Pio, znany ze swojej niezachwianej wiary i głębokiej miłości do Boga, często nam przypominał: módlcie się, miejcie nadzieję i nie martwcie się. Bóg jest miłosierny i wysłucha waszej modlitwy. Ale jak możemy zaufać tej obietnicy, skoro wszystko wokół nas wydaje się tak niepewne? Odpowiedź leży w sercu wiary, zaufanie Bożemu wyczuciu czasu. Żyjemy w takiej porze roku, kiedy odradza się nadzieja. Święta Bożego Narodzenia są tuż za rogiem, a wraz z nimi wspomnienie największej wypełnionej obietnicy Bożej, narodzin Jezusa Chrystusa. Ta historia uczy nas, że nawet największe błogosławieństwa mogą zająć trochę czasu. Naród Izraela czekał od pokoleń na przyjście Mesjasza. Przez wieki słychać było krzyki, błagania, a nawet chwile beznadziei. Ale kiedy nadszedł czas, było idealnie, ponieważ taki był boski plan w działaniu. Tak jest również w przypadku nas. Często chcemy natychmiastowych odpowiedzi, szybkich rozwiązań. Żyjemy w świecie, który przyzwyczaił nas do pośpiechu, ale dzieło Boga nie przypomina błyskawicznej wiadomości czy ekspresowej dostawy. Jest jak ziarno zasiane w ziemię, które potrzebuje czasu, aby wykiełkować, wyrosnąć i wydać owoc we właściwym czasie. Dziś, rozpoczynając tydzień, zachęcam Cię do zastanowienia się, jakich rzeczy nie możesz się doczekać. Być może modliłeś się bez końca o coś, co najwyraźniej nie nadeszło. Być może stoisz przed wyzwaniem, które wydaje się nie mieć rozwiązania. Ale pamiętaj, drogi przyjacielu, Bóg widzi to, czego ty nie widzisz. Zna szczegóły, których ty nie znasz. On organizuje każdą chwilę tak, aby po ukończeniu Jego dzieła było ono większe i lepsze, niż moglibyście sobie wyobrazić. Boże Narodzenie zachęca nas do zaufania. Historia narodzin Jezusa pokazuje nam, że największe Boże obietnice przychodzą wraz z cierpliwością i wiarą. Tak jak Maryja z pokorą i posłuszeństwem oczekiwała narodzenia swego Syna, tak i my jesteśmy wezwani, aby czekać na Pana. Oczekiwanie może być czasem rozwoju, uczenia się i transformacji. Jeśli czujesz, że jesteś zmęczony, że kończą ci się siły, pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg towarzyszy ci w tej podróży. Jego opóźnienie nie jest zaprzeczeniem, to przygotowanie. A kiedy ty czekasz, On działa. Dlatego proszę cię, abyś został ze mną w tym filmie.
Zastanówmy się wspólnie, jak zaufać Bożemu wyczuciu czasu, uczmy się z nauk Ojca Pio i odkryjmy, jak wiara może przemienić nawet najtrudniejsze chwile oczekiwania. Subskrybuj kanał i śledź tę wiadomość. Razem znajdziemy siłę i inspirację, aby stawić czoła trudnościom i, co najważniejsze, zaufać, że Boże najlepsze jeszcze przed nami. Boże Narodzenie przypomina nam, że na największą obietnicę Bożą, narodziny Jezusa, również trzeba było długo czekać. Lud Izraela czekał przez pokolenia, ale w idealnym czasie Bóg posłał swego Syna na świat. Ojciec Pio w swojej pokorze przyjął tajemnicę Bożego czasu i nauczył nas, że nasza wiara jest sprawdzana w oczekiwaniu. To właśnie w tym momencie możemy wzrastać duchowo i jeszcze bardziej zbliżyć się do Stwórcy. Jeśli dzisiaj to, czego oczekujesz, wydaje się odległe, pamiętaj, to, co prawdziwe i dobre, zawsze przychodzi we właściwym czasie. Zaufaj, porzuć swój niepokój i pozwól Bogu pokazać ci swój plan. Zanim skończysz, odmów ze mną tę modlitwę. Panie, ufam Twojemu czasowi i Twoim planom. Daj mi cierpliwość do czekania i siłę, abym nadal wierzył. Amen. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, podziel się nią z kimś, kto również powinien ją usłyszeć. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej takich refleksji. Pamiętajcie, Bóg nigdy się nie spóźnia, zawsze przybywa w idealnym momencie.